To jest głupie. Już nie dojechali, Holender. To chyba tak bardzo dawno temu, nie? Bo my kolejne
Tak, tak. No.
Trochę obraz będzie rozpaczy. Nie wiem, czemu się te tak cytryny tak zajmują ogniem. To jest jakiś po prostu... Wow. O, to jakiś wilk, tu, niedźwiedź. Tu jest rejon niedźwiedzia. Jak nam przyjdzie Natalia na kemping niedźwiedź, to co zrobimy?
Nie wiem, tato.
Zrobimy mu...
Musimy schować miodek.
Zrobimy uuu i wystraszy się, nie? To jest to proste.
Dobrze, tato, że masz plan, naprawdę, bardzo się
No. No jak się niedźwiedzie straszy, no uuu się robi, nie?
Tak, tata wszystko wie.
A są generalnie, to są austriackie góry cały czas jeszcze. My nie jesteśmy.
I w dół? Z górki na pazurki?
No właśnie. Rastplatz, no. Taki Rastplatz. Znaczy Rastplatz jak Rastplatz, ale miejsca nie ma gdzie zaparkować.
No gdzie?
Fajnie, że coś tam zrobili, ale... Chyba, że to jest... Tak średnio na dziesiąty tak kojarzę, że tędy jechaliśmy. Tak mi coś tak świta, żeśmy taką granicę przejeżdżali. Na światło nie patrzyłem, ale... Dobra, jesteśmy. Powiem ci, tak trochę mi świta taka granica, że była.
Jesteśmy w Słowenii już chyba. Mi też troszkę, ale...
Musieliśmy tędy przejechać. To nie ma już innej. W Austrii tak, jeszcze tam można odbić było jakoś. Mogliśmy tam z góry pojechać, skąd no, tam się wracaliśmy.
No. Mhm.
Ale wydaje mi się, że... Niemcy ratują Szwajcarię. Gdzie?
I na bajce tata.
Serio, kto je ajki?
Piosenka o ajkach jest, tak?
Co?
Piosenka jest o ajkach, no.
Gdzie ty masz piosenkę o ajkach?
A jest jedna taka o ajkach, co to są? Ajki! Mhm. To jest jaki ajk? Am robi ajkowi? Ajka?
Ostatnie śniadanie na kempingu.
Chowaj się, człowieku, chowaj się. Natalia. Tata. Natalia. <laughs> Natalia. Opala. Opala.
Zawodnik się przewrócił.
Zawodniku. Zawodniku, wstawaj. Wstawaj. Tu masz swoje zwierzaki, pochowałaś wszystkie? Mhm.
Jest pani geolożką, tak? Jest pani geolożką? Jeszcze. Szyszki, jest.
Nie.
Nie. Szyszki, tak.
Dziadzia.
Tak.
Dziadzia.
Szyszka. Dziękuję ci bardzo za szyszkę. Druga szyszka. Dasz mamie szyszkę? Mama, bo tata dostał szyszkę, ty też dostałaś.
Tak? Dziękuję, kochanie moje.
A to daj mamie moją szyszkę jeszcze.
Wspaniała szyszka.
Nie, wszyscy muszą mieć po jednej szyszce.
Nie, no każdy ma szyszkę.
Super, a mam szyszkę fajną.
<laughs> Widzisz?
A Natalka jakaś smutna jest. A może się zamienimy szyszkami? Nie, wezmę sobie jeszcze jedną. Kopa! Więcej szyszek. Więcej szyszek. Alfik.
Zbieramy szyszki? Chodź, pozbieramy trochę szyszek. Chodź. Chodź na szyszki. Chodź na szyszki. Tam są. Widzisz? Patrz, tam są szyszki. O, tu, tu. Patrz, ile masz szyszek. Szyszek. Tam są jeszcze dwie.
Nie.
Nie. Cycy. Tu jest, patrz, jaka tu jest duża szyszka. Jaka duża szyszka.
Tata. Mama.
Mhm.
Mama.
Mama jest, kochana moja.
Weź sobie szyszkę.
Dziękuję ci uprzejmie.
Tak. To chyba tyle by było z tego namiociku tutaj. Jeszcze? Co robisz z tymi szyszkami, Natalko? No, taką mi dajesz? Tak. Bardzo ci dziękuję. Opa, spadła jakaś. Tu jesteśmy. Tu są górki. Proszę bardzo. Tak. I tu jest pani Natalka. Natalciu.
Hop, hop.
Natalciu, gdzie jesteś?
Hop, hop, hop. Hop. Hop, hop, hop.
Byki, tak, Natalciu?
No, wyszliśmy do cienia. Słoneczko, ty się opóźniasz troszkę. Wstawaj.
Albo my jesteśmy za wcześnie.
Słoneczko, podnoś się do góry.
Kto tam jest, Natalia? Kto tam jest?
Słoneczko.
Mu.
Sobie tak zrobimy, żeby ciepło ciepło. Nie bój się, nic się nie stanie, bo tak zrobimy. Mamusia. Mamusia. Jakie małe. Jakie małe, jakie śmieszne. Małe jest, małe jest fajne wszystko, nie?
Dobre jutro.
Uuu, patrz jaki ten fajny.
Jesteś w zoo, Natalia?
Krówka, co?
Takim... Jak robi krówka?
Uuu.
Jak robi krówka, Natalko?
Uuu.
Czy to jest prawdziwa krówka? Jak robi krówka? Mu, tak? Przed kamerą się peszysz.
Nie.
A ty nawet potrafisz powiedzieć, jak robi świnka, prawda? Świnka, kuska, piesek, kotek. Teraz nagle zapomniałaś. <laughs> A to jest koza.
<laughs> Bo ona ma baranka. Przyszły do nas?
A to no, baranko koza, bo to nie do końca zrozumiałem, co powiedziałem. Jak tam?
Patrz, jakie ma rogi.
No. Jak tam?
Oko.
No macie buty, tylko trochę brudne.
A to jakiś młody.
A myślisz, że jedzą bułki jeszcze? Nie, nie jedzą chyba bułek. Nie jedzą. Nie. Byki, ojej, ojej!
Ojeju. Będzie...
Nie patrz tam!
<laughs>
Ojej, jej, jej! To jest po prostu niepojęte, co ten byk zrobił. Zapach? Pomarańcza po prostu po zbóju. Po zbóju pomarańcza. To bardzo soczysta będzie, wiesz?
Co tata robi? Obiera pomarańczkę? No.
Masz smaczka na takie cosik.
Patrz.
A mamy jakiś siniaczek.
Coś musimy wykombinować.
To myślę, że może się pociapcić.
No, myślę, że pewno tak.
No, znalazłam, tak?
Tak.
Masz gifta, Natalia. Ta sama wycieczka.
Pachnie? <laughs> Pachnie pomarańcza? Dobra, będzie mniam, mniam, mniam. Mamusi.
Chodzić za płotek. Co tam masz?
Myszka.
Co to masz, kijek? Gdzie ty jesteś, myszusiu? Kijek masz? Może wstaniesz na nóżki? Hmm? Idziemy? A <laughs> nie potrafisz chodzić? Wstawaj na nogi. Wstawaj na nogi. Wstawaj na nogi, zwierzaku. Co to przyszedł tutaj do mnie za kotek? A robisz miał jeszcze?
No.
Miau. Miau. Siadasz? Już nie idziesz dalej? Mhm.
Natalia.
No, chyba trzeba przebrać kupę.
Natalia.
<laughs> Chodź.
Chodź.
Takiego plastyka chcesz wziąć takiego wielkiego? Może duży jest. Masz już chyba. Puść ten kamyk, patyk, tak? A ja myślę, z tym co? Co sobie stanęłaś? Czekaj. A czemu tak robisz? To za nos, tak?
Ci można potknąć.
Ale gorąco na tej kamerze, co? No. Nie? Opa.
A gdzie tutaj cip-cipa widzisz?
Nie. Poka, poka. Opa. Opa.
Uporządkowałaś? Jesteś zadowolona z siebie, Natalia?
Sprzątałeś tutaj? Tak?
To tak sapiesz tak.
Wąchasz kwiatka?
Co by tu jeszcze zepsuć, tak? Co tu przerzucić? Kwiatki przesadzisz?
To mamy, dziękuję. Super to było.
No, troszeczkę.
Psa?
2 kilometry.
Czy psa? Hmm? Kochanie. Kochanie, kochanie, małe. Co tam jesz? Zająca skrupałaś?
Przyznam.
Mhm.
Ej, mama. O.
Jeszcze nie dopełnić.
Pyk. Sobie popiję.
Tu jest mały śpioszek.
No, coś pogryziony albo coś się...
Dała się pogryźć.
Dziobany.
Tu są serduszka. Futerkowiec.
Ładnie pachnie ta zupa.
No.
Wszystko ładnie pachnie.
Stało się? Stało się.
Takie krowy. Pójdziemy sobie na tą ławeczkę i zrobimy sobie jakąś sesyjkę jeszcze, co?
Dobrze.
Wyciągnę myszkę, porobimy sobie.
To trochę mokro.
Natalia!
Natalia? <laughs> Natalia? Czekaj. Dawaj mi.
Myszo, bo myszo, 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 uważaj, bo ci połamie.
Dobra, już wróciła. Patrz, gdzie jest mama? Stoi. Dobra. Daję, nie wiem, co to wyszło. Jak było fajnie? Jesteś w trawie? Fajnie? Zosia? Taka piękna trawa. Takie piękne kwiaty są. Hmm? No. Chodź.
Muszę czekać.
I czekam na ławeczkę i sobie też czy ławeczkę, co?
A może byś siadła sobie na ławeczce?
Nie. Justyna nie.
Bo nie potrafisz.
Potrafię. Kocham. Tak? O, krowy idą gdzieś tam? No.
Mu.
No. No. Mama. Am, am. Chcesz jakiś? Jaki chcesz am, am? Co masz? Kamyk. Na pewno. Takie tutaj, którzy się będą dziwili ludzie. A skąd to się wzięło? A co to jest? A co to jest? A skąd to się wzięło takie, co? Chodź tu. Chodź, żebym się nie stało, wiesz?
200 metrów. Austria. Austria.
Austria. To niestety Austria. Ucieka z Austria.
A, bo tam ktoś jest.
Mhm. Austriak. Będziemy dokumenty pilnować.
No, to coś przejedziemy, nie? Nie wiem, czy to jest jakiś ten...
No to jedźmy. No tak mi się wydaje, że ten.
No, trudno, przejedziemy. Czy nie, to jesteśmy w... Nie wiem, gdzie jesteśmy.
Piękne.
Znaczy, tu jest Austria, tylko czy tam jest jeszcze?
No.
Gdzie kiedyś na mapie to pobadać. Na razie się nie chcę rozglądać, bo to jest...
Spoko.
Tak jest. Po rowerze sytuacja. No babcie, podróżowanie jest fajne. Ale też trochę jak już wiesz, że to już jest koniec. <laughs> Znaczy nie, jak jest taka pogoda, jest fajnie, bo też trzeba, to jest tak po prostu załamujące, że no te Włochy to był taki kryzys.
Tak.
Aha. No, są turyści, którzy niestety nie dojechali, nie wiemy, co się z nimi stało.
Bardzo No, straszne.
Tutaj będzie. Który?